Szeroki zakres usług foto-wideo. Szczegóły na kamil drzeniek kropka p l. Victoria Częstochowa w sobotę, zwłaszcza w pierwszej połowie, sprawiła sporo problemów drużynie Podlesianki. Goście mieli kilka dobrych okazji do zdobycia bramki, ale dobrze między słupkami spisywał się Artur Tomanek. Zawodnik Victorii Eryk Krupa był zadowolony z postawy przyjezdnych w pierwszych czterdziestu pięciu minutach.
Przede wszystkim chciałbym pogratulować drużynie z Podlasia, że zakończyli na pierwszym miejscu i są liderem. Jeżeli chodzi o naszą grę, w pierwszej połowie wydaje mi się, że byliśmy równorzędnym przeciwnikiem dla drużyny przeciwnej. Niestety wchodzimy do szatni, mówimy sobie, że będą to dla nas ważne pierwsze minuty i niestety po raz kolejny nie, nie pokazujemy tego, co chcemy i dostajemy jedną bramkę, drugą, przepraszam, drugą, trzecią i później po prostu już mamy po prostu problem wewnętrzny i po prostu no może dobrze, że ta runda się już kończy, po prostu żebyśmy w zimę mogli spokojnie przepracować i na wiosnę znowu walczyć o punkty i o to, żeby po prostu w tej lidze się utrzymać.
U gości, zwłaszcza w drugiej połowie, widoczne było zmęczenie, które już wielokrotnie odbierało im w tym sezonie szansę na ligowe punkty.
Problemem jest to, że nie do końca dobrze jesteśmy przygotowani do rundy i teraz można to powiedzieć, ponieważ runda się kończy i gdzieś kolejny mecz, w którym w pięćdziesiątej, sześćdziesiątej minucie po prostu troszkę brakuje nam tlenu, co za tym idzie, po prostu jak przeciwnik nas zepnie, strzeli bramkę, no głowy też idą w dół, ponieważ no, ostatni mecz wygraliśmy bodajże dwudziestego siódmego sierpnia, więc to jest kawał czasu, więc te morale na pewno nie są takie dobre, jak być powinny. Też mamy bardzo młodą drużynę i gdzieś jakby miejmy nadzieję, że to, że jest taka młoda drużyna, to zaowocuje po prostu na wiosnę, że chłopcy też do, zdobędą teraz doświadczenie po tej rundzie i że to będzie dobrze wyglądać.
Victorii życzymy wszystkiego dobrego w rundzie wiosennej, bo w pierwszej połowie sobotniego starcia udowodnili, że w piłkę grać potrafią i zasługują na wyższą pozycję w ligowej tabeli.